Siemanko, siemanko, witam wszystkich bardzo serdecznie. Witam Was po wojażach, które miały miejsce w Rumunii i w Bułgarii. Jestem już po wakacjach. Co nieco mogliście zobaczyć na moim kanale na YouTubie, jak te moje wakacje wyglądały, co nieco tam poopowiadałem, więc jeżeli ktoś ma chęć, to zapraszam do ostatnich odcinków. Jesteśmy na budowie, czas wracać do rzeczywistości. Przyjechałem tutaj troszeczkę ogarnąć, co nieco posprzątać. Podczas mojej nieobecności przez te 2 tygodnie, które mnie nie było, kiedy byłem na wakacjach, tak naprawdę nic się tutaj nie działo, nic się nie zadziało. Poza tym tylko, że materiał przyjechał na docieplenie. Tutaj oczywiście tylko niewielka część tego materiału. Tam na dole jest tego znacznie więcej. Jak widzicie, wełna firmy Rockwool. Nie jest to ta najlepsza premium. To jest ta taka pośrednia, czyli super, nie marketowa, tylko z hurtowni, a to z tego co wiem jest różnica. Interesują Was właściwości, lambdy i tym podobne rzeczy. Proszę bardzo, wszystko tutaj jest napisane. Oczywiście to, co pokazuję, to jest 150. Jest też o, na przykład tutaj seteczka, czyli 10 cm, bo akurat na górze będzie 15, 10 i nawet jeszcze raz 15, ale to wszystko zobaczycie. Profile, trochę płyt karton gips, folia paroizolacyjna. Co tu jeszcze? Tutaj w ogóle jeszcze ta wełna, nie? Tej wełny jest całkiem sporo, więc trochę jest tego towaru. No i tutaj jeszcze takie pierdoły, które mi kazał ten mój kolega, który mi będzie robił docieplenie. Taśmy, sznurek, różne rzeczy. To już akurat wszystko kupowałem na Allegro.
Różne wkręty. No nieważne, łączniki. O, tutaj nawet wyjęte są, powyjmowane, bo ten kolega pokazywał mi, jak to w ogóle działa. Słuchajcie, jeszcze nic nie jest zrobione. Materiał jest kupiony, dlatego że kolega, który będzie mi robił tutaj docieplenie i w ogóle łazienkę, płytki kładł. W ogóle taki gość, który zajmuje się wykończeniami wnętrz. Docieplenie poddasza to tak dla mnie tylko robi, bo kiedyś się tym zajmował, ale teraz tak jakby z tego zrezygnował. Jako to, że to jest mój kolega, to mi po prostu zrobi to docieplenie poddasza. Tylko tak, no miał być już tak naprawdę tydzień temu, jak ja byłem na wakacjach, jak byłem w Rumunii i w Bułgarii, to już miał tutaj przyjechać i miał zaczynać, ale niestety trochę mu się po prostu sprawy takie prywatne pokomplikowały. Jego tata tam troszeczkę, że tak powiem, zachorował. Nie będę tam w szczegóły wchodził, no bo to jego prywatna sprawa. W każdym bądź razie wszystko to się troszeczkę opóźni, dopóki on sobie te wszystkie po prostu swoje sprawy prywatne wyprostuje i poukłada. Wtedy dopiero do mnie przyjdzie. Oczywiście różne sytuacje bywają w życiu, miłe i mniej miłe. Tutaj jest akurat ta z tych mniej miłych. Ja to oczywiście jak najbardziej rozumiem. Każdemu mogą się, tak jak już powiedziałem, zdarzyć różne sytuacje w życiu. I każdego to mogą te sytuacje dotykać. Więc niech sobie wszystko chłopak poukłada, niech wszystko wróci na właściwe tory i niech wszystko się dobrze skończy. Wtedy po prostu przyjdzie do mnie i będzie działał. Bo wiadomo też, że taka praca na siłę, gdzieś, gdzie się o niej nie myśli, tylko ma się z tyłu coś innego, to też nikomu nie służy. No, mniejsza z tym. Każdy wie, o co chodzi. Okej. Dobra. Słuchajcie, w ogóle to nie wiem, czy, bo mieliśmy zaczynać od ocieplenia poddasza, ale nie wiem, czy tutaj nie zaczniemy od ułożenia płytek i w ogóle wykończenia tego pomieszczenia na gotowo. Czyli zabudujemy te rury tutaj, zabudujemy tą rurę tutaj, I położymy przede wszystkim płytki. Po co? Dlaczego najpierw chcę to zrobić? No bo jest połowa września, nie wiadomo kiedy ten mój kolega dotrze, a pompę ciepła by się przydało wstawić, wygrzać posadzki po prostu, żeby już można było na zimę, w zimie, tutaj w miesiącach tych zimniejszych, działać po prostu w środku. Będzie pompa ciepła, będzie ogrzewanie, żaden mróz za oknem nie będzie straszny, będzie można tutaj w środku działać, malować, układać płytki, robić łazienki i tak dalej, i tak dalej. W sobotę albo w niedzielę będę się widział z moim hydraulikiem, więc zapytam go, jakie są, że tak powiem, do kiedy tą pompę ciepła po prostu trzeba zamontować. Czy to musi być, dajmy na to, w październiku, w listopadzie, czy typowo po prostu przed zimą, muszę o tym z nim porozmawiać, bo ja nie mam o tym zielonego pojęcia. Domyślam się, że to musi być przed zimą, ale czy tutaj jakieś temperatury wchodzą w grę na przykład, że musi być powyżej iluś tam stopni, nie wiem, nie znam się na tym, dlatego chcę się zapytać kogoś, kto się tym zajmuje. Na, że tak powiem, zdrowy rozsądek to wiadomo, że tą pompę ciepła, no to teoretycznie, tak jak ja myślę, to można zakładać po prostu przed nadejściem zimy, albo nawet w czasie zimy być może też to można robić. Mniejsza z tym, nieważne, zapytam się, będę wiedział. Zapytam się kompetentnej osoby, będę wiedział, nie będę tutaj Wam głupot gadał. Więc jeżeli mi powie, że na przykład można się z tym jeszcze wstrzymać, nie wiem, tam powiedzmy 2 miesiące, no to chyba zrobimy to tak, jak mieliśmy to robić, czyli bierzemy tą wełnę, znaczy bierzemy, on bierze i po prostu zajmiemy się tym ociepleniem poddasza. Tutaj też będzie to zrobione w ten sposób, że będzie dana wełna 15, 10 i jeszcze tutaj będzie dodatkowo 15 cm nad sufitem. Będzie tutaj, będą schody strychowe, czyli tak zwany właz na strych zamontowany i będzie tam na górze zrobiony taki ala strych z płyty OSB. Po prostu będzie na górze płyta OSB, a tutaj będzie oczywiście, będą zrobione sufity podwieszane z płyty karton gips, stelaże i na to płyta karton gips. Już widzieliście, materiał na stelaż, płyty karton gips są zakupione, tak jak to pokazywałem, są tam na dole.
Możecie to właśnie sobie zobaczyć. Oczywiście to tak na początek kupiliśmy. Na pewno coś będzie trzeba dokupywać. Nie mam jeszcze kupionych tych schodów strychowych, chociaż znalazłem już je i wystarczy tylko na Allegro znalazłem, bo są najtaniej. Tak samo wszystkie te takie wkręty, wieszaki, taśmy i tak dalej. To wszystko mi kolega powysyłał linki z Allegro, ja tylko pozamawiałem, bo mówił, że tam jest zwyczajnie najtaniej. Schody strychowe, tak jak mówię, zamówię pewnie jakoś na dniach i co? Zostaną płyty OSB, jeszcze będzie trzeba dokupić. No tam wiadomo, siatki, gładzie, żeby to potem łączenia tych płyt zrobić. To się chyba gładzią robi, nie pamiętam, bo ja kiedyś to nawet robiłem na wakacjach. Mniejsza z tym. Jeszcze parę rzeczy trzeba będzie dokupić, ale to wszystko Wam powiem. Więc takie są plany na najbliższą przyszłość. Czekam, aż ten mój kolega przyjdzie i dopiero wtedy będziemy działali. Póki on mi tego nie zrobi, czy to będzie najpierw docieplenie, czy najpierw ta kotłownia, zobaczymy, jak to wyjdzie z czasem. Póki on tutaj mi tego nie zacznie robić, to nic innego na tej budowie się nie będzie działo. Więc zacznę filmować, zacznę nagrywać, dodawać filmy z budowy dopiero jak on przyjdzie i zacznie mi tutaj po prostu działać. Jeszcze jedna rzecz, o której chciałem powiedzieć. Ostatnio, jak widzieliście, robili mi elewację. I cóż, wielu z Was mówiło, jak pokazywałem tę elewację, że lipa, że krzywo, bo tutaj nic nie zobaczycie, że to jest krzywo. Dom jest naprawdę według mnie wykonany, no tak jak powiedziałem, na 4+, może nawet na 5- w 6-stopniowej skali. Garaż jest wykonany trochę gorzej, ale te takie krzywizny delikatne widać tylko jak zaświeci słońce.
Bo teraz tego nie zobaczycie. No i tak zacząłem się zastanawiać, bo ja widziałem dużo, dużo, dużo gorzej zrobione te elewacje. Tutaj, no cóż, że tak powiem, nie jest to na pewno zrobione idealnie, ale uważam, że nie jest też źle. Uważam, że dom jest naprawdę dobrze zrobiony. Garaż troszeczkę gorzej i ja tego nie ukrywałem. Jeżeli ktoś oglądał filmy o elewacji, jak pokazuję, jak ta elewacja jest skończona, jak pokazuję... Chyba to było w tym filmie, jak pokazywałem, że elewacja jest gotowa, a nie jak podawałem koszty elewacji. Pokazywałem to, mówiłem o tym, że nie jest to zrobione perfekcyjnie, ale co Wam chciałem powiedzieć? Zadałem sobie trud i tak z czystej ciekawości mówię, tam jest kilka domów, tam dalej, nie wiem, czy to będzie widać, tam w ogóle jest takie osiedle i tam, tutaj jest droga i tam droga biegnie, tam naprawdę jest masę, masę nowych domów postawionych. No i mówię, wziąłem rower, jadę, zobaczę, jak te elewacje są zrobione u innych. Akurat to było pod wieczór, słońce jeszcze było, tak ładnie padało na budynki, że można było od razu zobaczyć wszystkie błędy, wychwycić, jeżeli chodzi o właśnie to wykonanie tych elewacji. I co, słuchajcie, na jasnych elewacjach jest zdecydowanie to widać najbardziej, te błędy. I powiem Wam jedną rzecz. Jeżeli chodzi o te wszystkie jasne elewacje, ja nie znalazłem, a nie wiem, tych domów tutaj może być, nie wiem, wszystkich, które ja widziałem. Około 100 podejrzewam. Nie znalazłem ani jednego domu, gdzie ta elewacja byłaby zrobiona naprawdę perfekcyjnie, że nie ma żadnych krzywizn. Ja tak szczerze mówiąc nie wiem, czy w ogóle to jest możliwe. Pewnie jest, ale pewnie bardzo rzadko ktoś w ogóle aż tak się do tego przykłada. Więc myślę, że ludzie, którzy tak, wiecie, wypisują o tych elewacjach, ja też widziałem na innych kanałach elewacje, gdzie to jest zrobione dużo, dużo gorzej niż u mnie. Więc ludzie też tam komentują negatywnie często, że elewacje spieprzone i tak dalej. Nie wiem, moim zdaniem po prostu tak ma być. Jeżeli jest naprawdę krzywo, no to dobra, to wtedy można się czepiać. Ale jeżeli są jakieś tam drobne krzywizny, ja wiem, Mi to absolutnie w ogóle nie ma to dla mnie kompletnie żadnego znaczenia, w ogóle mi to nie przeszkadza. To jest tylko ściana, to jest tylko elewacja, wiadomo, że to musi być schludnie zrobione. Dla mnie jest ważniejsze, czy ten tynk jest ładnie położony. Czy nie ma tutaj baboli, które od razu widzicie, a krzywizna na ścianie, jak padnie gdzieś tam słońce, no ludzie, nie dajmy się zwariować, to jest tylko ściana, nikt z tego strzelać nie będzie. Wiadomo, no fajnie jest, jak to jest zrobione w miarę ładnie, schludnie, tak powinno być, ale już czepiać się o takie rzeczy, że gdzieś tam delikatnie są jakieś fałdki, nie wiem, dla mnie to jest zwyczajnie przesada. Ja się aż takiej wagi do tego nie przywiązuję. Najważniejsze jest, żeby budynek był dobrze zrobiony, żeby tutaj nic się z nim nie działo konstrukcyjnie, żeby nie były popełnione jakieś błędy, które mają potem wpływ na mieszkanie w nim, nasze zdrowie i tak dalej. A że elewacja jest trochę krzywa, no mówię, dla mnie to już jest przesada, no ale to widać właśnie mentalność też naszą, polską. Bo ja na przykład naprawiając samochody z tą mentalnością mam do czynienia i w Anglii w ogóle nikt się tym nie przejmował, jak samochód wygląda, bo to zwyczajnie jest dla niego rzecz codziennego użytku, jak odkurzacz czy pralka. On wsiada im, to ma go dowieść z punktu A do punktu B. U nas ludzie chuchają, dmuchają, oglądają po naprawie samochód, wytykają nawet najmniejsze błędy, gdzie czasami fabrycznie samochód jest gorzej polakierowany niż po naszej naprawie. I naprawdę uwierzcie mi, że tak jest. Więc owszem, trzeba wymagać jakości, trzeba wymagać, jeżeli się za coś płaci, żeby coś było dobrze zrobione, ale wszystko musi być w granicach zdrowego rozsądku. Przynajmniej takie jest moje zdanie, wasze może być inne. Więc kończąc już ten temat o elewacji, nie jest perfekcyjnie. Dom jest naprawdę bardzo dobrze według mnie zrobiony, garaż troszeczkę gorzej, to jest tylko garaż. Nie mam z tym absolutnie żadnego problemu. Widziałem dużo, dużo, dużo gorzej zrobione elewacje i naprawdę jest dużo tych elewacji, które są zrobione dużo gorzej. A na podobnym poziomie, co jest u mnie, też jest bardzo dużo. I tak jak powiedziałem, może tam 100 domków stoi, z czego nie wiem, jasną elewację ma powiedzmy 70% z nich i ja nie widziałem ani jednego domku, na którym elewacja by była zrobiona idealnie prosto, więc jeżeli tak bardzo komuś na tym zależy, no to pilnujcie tych fachowców, żeby wam zrobili idealnie prosto. Zobaczymy, czy wam i tak Czy wam zrobią idealnie prosto, czy wam jednak, czy nie będą umieli tak idealnie tego prosto zrobić, czy was potem skasują jak za zboże, bo się do nich dochrzaniacie. Wasza sprawa, mniejsza z tym, kończymy ten odcinek. Chciałem też poruszyć temat elewacji, bo oglądałem właśnie kilka innych filmów na YouTubie i czytałem komentarze pod filmami, gdzie tam pseudospecjaliści się wypowiadają, że elewacja schrzaniona. Dobra, koniec. Z budowy będę coś nagrywał, tak jak powiedziałem, jak już mój kolega przyjdzie, zacznie działać, jak zwyczajnie będzie co nagrywać. Idę ogarniać to, co mam ogarniać. Muszę pozostałości styropianu wywieźć w sobotę do PSZOK, to się chyba nazywa, punkt taki specjalny, gdzie można pozostałości budowlane wywozić. Więc idę to ogarniać, a wy trzymajcie się. Życzę wszystkim miłego dnia lub nocy, bo nie wiem, kiedy mnie oglądacie. Do zobaczenia w następnym odcinku. Trzymajcie się. Adios.